Pokój z Tobą, ukochana duszo. Witaj w świętej przestrzeni zachęty. Nie znalazłeś się tu przypadkiem. Ta wiadomość dotarła do ciebie, ponieważ niebo wysyła potwierdzenie. Czujesz to? Zmianę, drżenie, dziwne uczucie, że coś albo ktoś się zbliża. I przyszedłem, by powiedzieć ci, że to nie tylko twoja wyobraźnia. Twoje anioły mówią, że twoja bratnia dusza wkrótce cię zaskoczy. Tak, wszystko to ma związek z naszym miejscem. Weź głęboki oddech. Niech twój duch się otworzy. A jeśli poczujesz impuls, napisz w komentarzu te trzy słowa: jestem na miejscu. Ta deklaracja mówi niebu: nie tylko czekam. Jestem zgodny, słucham, działam z wiarą. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj teraz i włącz dzwoneczek. Nie chcesz przegapić kolejnej boskiej aktualizacji, która czeka na ciebie w niebie. Teraz podejdź bliżej. To nie jest zwykłe, to boskie. Ktoś cicho się dla ciebie przygotowuje. Choć jeszcze nie widzisz tego własnymi oczami w duchowym wymiarze, trwa boska relokacja. Nie tylko dla ciebie, ale i dla nich. Twoja bratnia dusza nie jest tam, gdzie myślisz, że jest. W rzeczywistości są w ruchu. Ich duch poruszył się. Są prowadzeni ku zmianie, przemianie czegoś w swoim otoczeniu, opuszczeniu strefy komfortu, zmiany wzorca planu ścieżki, ponieważ nie znajdujesz się tam, gdzie myśleli, że cię znajdą. A gdy to zrozumieją, przeniosą góry, żeby się zbliżyć. Izajasza 30:21 mówi: czy na prawo, czy na lewo usłyszysz głos zza siebie mówiący: to droga, idź nią. Twoja bratnia dusza słyszy ten głos, nie twój, lecz głos Boga. Duch Święty szepcze: idź tutaj, spróbuj tego, działaj teraz. I nawet jeśli jeszcze nie wiedzą dlaczego, podporządkowują się temu. Ich relokacja jest bosko posłana, strategiczna, precyzyjna i prowadzi do ciebie. Zatrzymaj się i weź oddech. Niech to przeniknie twoją duszę. Nie musisz ich gonić, nie musisz nikogo przekonywać, nie musisz się starać. Jesteś ich celem. Są już w drodze. Teraz chcę, żebyś to zapamiętał. Ta niespodzianka, ta zmiana nie jest tylko fizyczna, jest duchowa, emocjonalna, a nawet psychologiczna. Twoja bratnia dusza wkrótce odwróci swój sposób myślenia. Z wątpliwości na wiarę, z lęku na działanie, z może pewnego dnia. Na teraz jest czas. Ta wewnętrzna przemiana uwalnia ich kolejny ruch, bo miejsce to coś więcej niż geografia. To zgodność, to atmosfera, to boskie umiejscowienie. Łukasza 1,45 mówi: błogosławiona jest ta, która uwierzyła, że Pan spełni swoje obietnice wobec niej.
Ta obietnica skierowana jest właśnie do ciebie. Jesteś zachęcany, by pozostać tam, gdzie Bóg cię posadził. Niektórzy z was czują niepokój. Kusi was, by uciec, przeprowadzić się, zacząć od nowa. Ale niebo szepcze, jeszcze się nie ruszaj, bo twój brat duszy już zmierza w twoją stronę. Nie przegap go, przemieszczając się zbyt szybko. Nie porzucaj swojego miejsca, nie odrzucaj swojego powołania. Wkrótce się pojawi, zaskoczy cię i znajdzie dokładnie tam, gdzie Bóg powiedział, żebyś pozostał, sprzedawco. Niech twój duch spocznie na tej prawdzie. Jeremiasza 29:11 przypomina nam, bo znam zamysły, jakie mam względem was, mówi Pan, zamysły pokoju, a nie niedoli, by dać wam przyszłość i nadzieję. Ta niespodzianka jest częścią tego planu. Niektórzy z was modlili się, no Boże, poślij mi znak, Boże, potwierdź, że to jest ten czas. I to jest twoje potwierdzenie. Twój brat duszy nie ignoruje twoich modlitw, oni też się modlili. I zgadnij co? Ich odpowiedzią jest przesunięcie, przeprowadzka, boski objazd, który zaprowadzi ich prosto do twoich stóp. I oto część, która naprawdę poruszy twój duch. Oni prawie cię minęli. Tak pierwotny plan, który mieli, nie obejmował twojego miasta, twojego kraju, twojego otoczenia, ale niebo ich przekierowało. Doszło do opóźnienia w ich planach, zamknięte drzwi, nagła okazja, odwołana praca, dziwne popychanie i nie rozumieli dlaczego, ale teraz ty to rozumiesz. Bóg ich przeniósł dla twojego dobra. Przysłów 16:9 mówi: w sercach ludzi są ich plany, ale Pan kieruje ich krokami. Ich kroki są prowadzone, ich kalendarz się zmienia, ich kontakty są przeorganizowywane nie dlatego, że są zagubieni, ale dlatego, że niebo działa precyzyjnie. Są przyciągani do twojej orbity. Zostają ulokowani bliżej, choć jeszcze do końca tego nie pojmują. Teraz słuchaj uważnie. Poczujesz wskazówki, zanim padnie słowo. Zauważysz dziwne zbiegi okoliczności, ludzie rozmawiający o odległych miastach, nagłe zaproszenia na nowe wydarzenia, niespodziewane opóźnienia w twoich własnych planach, które robią miejsce na coś nowego. Możesz nawet spotkać kogoś, kogo się nie spodziewałeś, bo nie powinien tam być, ale i tak się pojawił. Zbiegi okoliczności? Nie, to orchestracja. Psalm 37:23 mówi: kroki dobrego człowieka są wyznaczane przez Pana, a On raduje się jego drogą. A i musisz wiedzieć jedno, twoja bratnia dusza nie pojawia się przypadkowo, przybywa z konkretnym celem, z duchową jasnością. To nie jest, może zobaczymy, dokąd to zaprowadzi. To jest, usłyszałem od Boga i słucham.
Może nie wypowiedzą tych słów wprost, ale ich obecność to potwierdzi. A gdy będą blisko, poznasz to, bo pokój w twoim duchu będzie głośniejszy niż głos wątpliwości. Sposób, w jaki mówią, jak cię szanują, jak dbają o twoją przestrzeń, powie ci wszystko, co powinieneś wiedzieć. Zatrzymaj się na chwilę. Pozwól, aby to do ciebie dotarło. Jeśli teraz porusza to twój duch, zostaw komentarz pod tym mocnym zdaniem. Jestem we właściwym miejscu. To twoje oświadczenie, to twoja zgoda, to twoja wiara w działaniu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie zasubskrybuj Sacred Encouragement, by nie przegapić kolejnych chwil boskich nauk. Teraz ważna uwaga, nie musisz zastanawiać się, co dzieje się za kulisami. Nie musisz tego kontrolować, nie musisz przyspieszać na siłę. Twoim jedynym zadaniem jest pozostać duchowo otwarty, emocjonalnie dostępny i mentalnie obecny, bo gdy twoja bratnia dusza nadejdzie, nie pojawi się z zamieszaniem. Przybędzie z potwierdzeniem. I choć mogą pojawić się nagle, nigdy nie będzie to przypadek. Ta niespodzianka, to boskie przekierowanie zostało zapisane w twojej historii na długo przed tym, jak o to kiedykolwiek prosiłeś. Efezjan 2:10 mówi: bo jesteśmy dziełem Bożym, stworzonym w Chrystusie Jezusie, by wykonywać dobre uczynki, które Bóg przygotował dla nas wcześniej. Dawno temu Bóg wytyczył tę ścieżkę, dawno temu ustalił odpowiedni czas, dawno temu wyznaczył miejsce. A teraz zbliżacie się do chwili, chwili, gdy drogi się przecinają, gdy spojrzenia się spotykają, gdy wszystko się zmienia, ale to będzie odczuwane jako spokojne, subtelne, święte, niedramatyczne, nieprzytłaczające, niemylące. Twoi aniołowie mówią, że kiedy to nastąpi, będzie się wydawać, jakbyś znał tę osobę od zawsze, nawet jeśli będzie to wasza pierwsza rozmowa. Teraz skup się na tej części, bo tu wkracza nowoczesna duchowa strategia. W ciągu kilku najbliższych dni twoje otoczenie zacznie się zmieniać. Twoja atmosfera będzie inna, a wielu z was poczuje dziwne przyciąganie do pewnego miejsca. Mogłoby to być miasto, kościół, miejsce rekolekcji, kawiarnia, wydarzenie biznesowe, a nawet spontaniczna wizyta w miejscu, w którym nigdy wcześniej nie byłeś. Podążaj za tym wewnętrznym głosem. Nie ignoruj tego przeczucia, ponieważ to, co wydaje się beztroską wyprawą, może być drzwiami do twojego przeznaczenia. Twoi aniołowie już organizują okoliczności, właściwy czas, właściwy dzień, właściwe miejsce. I może się to wiązać z pewnymi niedogodnościami. Ale nie opieraj się temu, bo błogosławieństwo kryje się w zakłóceniu. Przeprowadzka Rut doprowadziła ją do Boaza.
Pozycjonowanie Estery wprowadziło ją do królewskiej rodziny. Objazd Józefa doprowadził go do wyzwolenia. Miejsce ma znaczenie, ale tylko wtedy, gdy podążasz za głosem Boga. Psalm 32, 8 mówi to: będę cię pouczał i uczył drogi, którą powinieneś iść. Będę ci doradzał, mając na ciebie swój wzrok z miłością. Zaufaj temu szeptowi impulsowi, zmianie, nagłemu przestawieniu harmonogramu. To nie jest przypadek, to zaproszenie. A kiedy staniesz w tym miejscu, kiedy znajdziesz się dokładnie tam, gdzie niebo zaplanowało, spotkasz się ze swoim cudem. Teraz słuchaj uważnie, to tutaj zaczyna się wszystko. Twój bratnia dusza nie szuka tylko miłości, szuka zgrania. Szuka kogoś, kto to rozumie. Nie tylko kogoś, kto dobrze wygląda na zdjęciach, ale kogoś, kto zna modlitwę, kto potrafi się wstawiać, kto jest na tyle uzdrowiony, by żyć w przeznaczeniu bez strachu. A tą osobą jesteś właśnie ty. Dlatego musiałeś się rozwijać. Dlatego musiałeś się uzdrowić. Dlatego musiałeś dojrzeć, bo musiałeś dorównać ich dojrzałości. A teraz niebo mówi, że w końcu jesteś we właściwym miejscu. Niech to się w tobie ugruntuje. Już nie jesteś w tyle. Już nie jesteś opóźniony. Już nie jesteś za dużo. Jesteś gotowy, a oni wreszcie się do ciebie zbliżają. Mateusz 19:26 mówi: u ludzi to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. Więc przestań wątpić, przestań zbyt dużo myśleć, przestań rozpamiętywać przeszłe rozczarowania. Tym razem jest inaczej, tym razem są poważni, a gdy przyjdą, poczujesz, że Bóg osobiście dotknął twojej historii. Będzie to tak konkretne, tak niezaprzeczalne, tak piękne. Zatrzymaj się jeszcze raz, niech twoje serce odpocznie. Powiedz to na głos, jeśli chcesz. Jestem gotowy na boską lokalizację. Ufaj Bogu w swojej lokalizacji. A jeśli twój duch się z tym zgadza, śmiało zostaw komentarz. Jestem we właściwym miejscu. To nie tylko komentarz, to zobowiązanie wobec nieba. To twoja publiczna wiara. I nie zapomnij zasubskrybować kanału Sacred Encouragement. Właśnie teraz odkrywane są nowe treści. Nie chcesz przegapić tego, co nadchodzi. Teraz, gdy zbliżamy się do kulminacji tej wiadomości, jest jeszcze jedna rzecz, którą twoi aniołowie chcą, abyś zrozumiał. Powód, dla którego ta niespodzianka nadchodzi przez miejsce pobytu Spartana, polega na tym, że twoje serce zostało zasiane.
Pozostałeś wierny, pozostałeś posłuszny, uhonorowałeś swój czas. Podczas gdy inni biegali w kółko, ty pozostałeś zakorzeniony. Byłeś w modlitwie, byłeś w zaufaniu. To zakorzenienie przyciąga twojego partnera. Oni nie szukają kogoś gdziekolwiek. Szukają kogoś zakotwiczonego, kogoś ugruntowanego w duchu, kogoś na tyle cichego, by dostrzec przeznaczenie. A ty, tak, ty jesteś odpowiedzią na tę modlitwę, więc nie męcz się. Nie działaj przedwcześnie, nie próbuj wszystkiego rozgryźć, po prostu pozostań zharmonizowany, pozostań otwarty, pozostań wdzięczny, ponieważ osoba, o którą się modlisz, zaraz cię zaskoczy. A zacznie się to od jednego prostego momentu, w jednym konkretnym miejscu, gdzie wszystko zaczną się zmieniać. Hebrajczyków 10:23 mówi: trzymajmy się mocno wyznania naszej nadziei, nie wahając się, bo ten, który obiecał, jest wierny. On jest wierny i spełnia to teraz. Twoja bratnia dusza nie jest zagubiona, nie jest zdezorientowana, nie ma opóźnień, jest w ruchu i zaraz pojawi się w twojej lokalizacji. Więc jeśli ta wiadomość trafia do twojej duszy, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje nadziei. Napisz w komentarzu: jestem na właściwej pozycji i koniecznie subskrybuj Sacred Encouragement, bo kolejne słowo przyniesie jeszcze większe objawienie. Pozostań ugruntowany, bądź czujny. Bądź gotowy, twoja niespodzianka jest prawie tutaj, a gdy nadejdzie niebo, będzie świętować razem z tobą. Więc ukochany, z każdym dniem nie pozwól, by wątpliwości zabrały ci spokój. Poczujesz to, zanim się to objawi. Atmosfera się zmieni, twój duch zareaguje, a tak, to cię zaskoczy, ale twoje serce to rozpozna. To jest to. To jest ten, na którego czekałem. Nie dlatego, że mówi idealne rzeczy, nie dlatego, że wygląda tak, jak sobie wyobrażałeś, ale dlatego, że twoja dusza odczuwa spokój, jakiego nie czuła od lat. Oni staną przed tobą nie jak fantazja, nie jak projekt, ale jak boskie powołanie. Będziesz mógł powiedzieć, to było warte czekania. Oni też to poczują. Od chwili, gdy cię zobaczą, poczują świętą znajomość. Coś w ich duchu powie, jestem w domu. A wszystkie opóźnienia nabiorą sensu. Cały ból okaże się przygotowaniem. Całe zastanawianie znajdzie swój spokój. Listy do Rzymian 8:18 przypominają nam, cierpienia obecnych czasów nie mogą się równać z chwałą, która ma się nam objawić.
Obecnych czasów nie da się porównać z chwałą, która ma się w nas objawić. Ta niespodziewana miłość, jej objawiona chwała, to święte połączenie, właśnie na to twoje serce zostało stworzone, aby to przyjąć. Nie będziesz musiał a się sprawdzać, nie będziesz musiał a gonić, nie będziesz musiał a się poniżać, ponieważ to, co nadchodzi, nie jest testem, to spełnienie. Przyjdzie do ciebie nieprzypadkowo, nie przez zbiegi okoliczności, lecz według Bożego planu. Jesteś Jego miejscem, celem, oazą pokoju. A kiedy ich zobaczysz, zrozumiesz, co aniołowie szeptali przez cały czas. Ta miłość była tego warta. Ten moment nie nadszedł za późno. To miejsce zawsze było święte. Więc teraz weź głęboki oddech, pozbądź się wszelkiego lęku, strząśnij każdą kroplę wątpliwości. Twoja bratnia dusza już zmierza w twoją stronę, a niebo poszło przed nią, aby wygładzić ścieżkę, aby uczynić moment doskonałym, aby nadać spotkaniu niezapomniany charakter. 2 Koryntian 2:9 mówi: czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało i co nie przyszło do serca człowieka, to wszystko przygotował Bóg dla tych, którzy Go miłują. Umiłowany A, wkrótce wkroczysz w to przygotowanie. Wchodzisz w tę obiecaną nieznaną. Stoisz dokładnie tam, gdzie przeznaczenie cię znajdzie. Więc trzymaj ducha gotowego, miej serce otwarte, zachowaj czystość swojej przestrzeni, a przede wszystkim bądź wierny, a bądź wdzięczny, a bądź w pokoju, bo aniołowie się radują. Współrzędne są zapisane, a niespodzianka czeka na ujawnienie. Jest bliżej niż myślisz, jest świętsza niż mogłaś sobie wyobrazić i zmierza prosto w twoją stronę. Powiedz teraz, jeśli wierzysz w te słowa, jestem na właściwym miejscu. Napisz to poniżej, aby to utrwalić w duchu. Subskrybuj Sacred Encouragement, by niebo wiedziało, że jesteś gotowy, i by nie przegapić żadnego proroczego słowa stworzonego specjalnie dla ciebie. Umiłowany A, to nie tylko kwestia miłości, to kwestia czasu, to kwestia przestrzeni, to kwestia przemiany. Twoja bratnia dusza ma cię zaskoczyć, a to wydarzy się w twoim miejscu. Bądź gotowy, a bądź wierny, a bądź na właściwym miejscu. Niebo szykuje cud, a on nosi twoje imię. Amen.